Konwent Powiatów Województwa Świętokrzyskiego, konwent dwudziestolecia. Staramy się spotykać ze starostami w takich okolicznościach. 10 lat temu spotkaliśmy się na terenie powiatu staszowskiego. Dzisiaj w Busku chcemy podsumować te 20 lat funkcjonowania powiatów. Jest z nami profesor Stępień, jeden z tych, którzy wdrażali reformę o samorządzie powiatowym wspólnie z profesorem Regulskim, profesorem Kuleszą. Są z nami byli wojewodowie, marszałkowie oraz wszyscy starostowie, którzy w tym okresie dwudziestolecia pełnili swoje funkcje. Mam nadzieję, że dzisiaj w trakcie dyskusji wybrzmi, że powiaty, które powstały 20 lat temu, dobrze realizują swoje zadania, są przydatne dla tych społeczności lokalnych i dalej będą tą swoją rolę pełniły, oby tylko finansowanie powiatów było na lepszym poziomie. Przez to będziemy mogli lepiej zapewnić naszym mieszkańcom realizację zadań, które zostały przed powiatami postawione. Z wykładem inauguracyjnym podsumowującym funkcjonowanie powiatów wystąpi były prezes Trybunału Konstytucyjnego Jerzy Stępień.
Które już miało nadzieję na daleko idące zmiany, już wiedziało, że mają dzieci nieważnego wyboru, można sobie łatwo wyobrazić, co by się działo.
Będą wręczane odznaczenia Benemeritus powiatom, czyli wielce zasłużony powiatom dla tych starostów, którzy w największym stopniu przyczynili się do prawidłowego funkcjonowania powiatów.
I trzeci wariant, drugi wariant, obiad zgodny z Solidarnością. Heidegger powiedział, dobrze, ale my nie mamy nic przygotowanego, no to w takim razie musimy szukać jakiegoś siedzimy do tego, czyli jakoś podbiegać się do państwa.
Będą również dyplomy, podziękowania dla radnych, dla tych osób, które w zakresie samorządności mają swój największy udział w powiatach.
No i jak wiadomo, doszło do tego drugiego modelu, z tym, że w lipcu